Siemanko, witajcie, ja jestem Matwiej, a to jest pierwszy odcinek z gry R T L Ski Jumping dwa tysiące siedem. Mamy właśnie sezon na skoki, także postanowiłem sobie zacząć taką serię. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy w ogóle ta seria wypali. Także e, przejdziemy sobie do gry od razu. Zrobimy sobie zawodnicy, nowego zawodnika. Poziom, myślę, że normalny. Hopa, wygląd, jego mordełę jakąś trzeba zrobić ciekawą. Taki bardziej kofler. <laughs> Eh. O, taki będzie ok. Ale nie Niemiec. O, Polek, Polska, Polska. E, kontynuuj. Mm, waga siedemdziesiąt pięć. Może mu trochę odjąć, czy nie? Dobra, to niech będzie tak. E, kontynuuj. Technika podejścia, technika lotu, technika lądowania. Myślę, że odejmiemy sobie troszkę tutaj. E, I damy technikę podejścia troszkę większą. Idziemy dalej. Imię. Mogę wpisywać? Już dam. Dobra, wpisujemy Matwiej. Nazwisko. Tylko że nazwisko chciałem wpisać. O, dobra. <laughs> E, Matwiejczyk. Matwiej. Matwiej Matwiejos. Dobra, niech będzie tak. <laughs> Okej. Zakończone. Dobra, teraz wstecz. I zaczniemy sobie karierę. Mm. Jeden gracz. Eee, na pewno chcę rozpocząć nową karierę. Weźmiemy sobie ligę średnią, taką amatorską. Eee, Matwiej Matwiejos. Nie spełniłeś wymogów wstępnych, jeżeli chcesz wziąć udział, musisz być w pierwszej pięć. To co, muszę nimi grać?
Dobra, jedziemy Łukaszem Dzioba. Yeah! Świetny strój, maska, wszystko jest. Co już tak wszystko ustalone jest? Czy co, czy jak? What the fuck? Że tak powiem. Od wosku byś jakiś przydał, nie? Smar. Mistrz smarowania. Mamy czterysta pięć. No, wydamy sobie co tam. Przecież będziemy wygrywać się cały czas, także będzie ok. Trener. Trening. Rynek trenerów. Też bierzemy najlepszego. Za trening w sumie dużo bierze. Nie wiem, czy jest sens go brać, ale okej, weźmiemy sobie go. Mniejsza z tym. Eee, okej, wychodzimy i zaczynamy nasz konkurs. Trenuj. dwa tysiące pięćset, no. Trener nie zdziera z nas, znaczy w sumie zdziera, na, zdziera z nas bardzo dużo pieniążków, ale myślę, że jakoś e, damy radę mm, z tym jakoś się uporać. Uuu. Komentarze ich są wyłączone, ok, także ich nie słychać. Możemy zacząć skakać. Mamy wiatr boczny z prawej strony, kiepsko trochę, ale zobaczymy, jak to wszystko. Ok, super wybicie. Z telemarkiem pięknie, bez żadnych problemów, myślę tutaj. Zakwalifiku- zakwalifikujemy się do e, pierwszej serii. Noty całkiem niezłe. Jedna e, dwudziestka, także jest, e, jest dobrze. Hopa. Kwalifikacja, no dobra. Łukasz Dzioba. Spoko. Może tak być. E, mamy złą pogodę, deszczyk pada. Ale to nam nie straszne. O, znowu super wybicie, nice. Mamy dzisiaj szczęście. Piękny telemark. Tylko teraz się utrzymać, ok. Nie jest źle. trzy razy osiemnaście i pół, no całkiem nieźle.
E, po pierwszej serii znajdujemy się na pierwszym miejscu. I teraz ostateczny skok. Czy nam wyjdzie? To się okaże. Opa. Oj, złe wybicie, złe wybicie totalnie. Ale chyba dolecieliśmy tam, gdzie powinien, gdzie powinniśmy. Także czuję wygraną pierwszą. Noty nie są bardzo dobre. W sumie są słabe, bo <laughs> wybicie było kiepskie. Okej. I zajmujemy pierwszą lokatę po pierwszym e, konkursie. sto punktów zyskujemy, czyli jest nice. Mm, oferta sponsorska, baseny Devonham. Baseny zatrudnić cię jako partnera reklamowego. Dobra, bierzemy. Gratulacje, pięć tysięcy euro. Bardzo się cieszę z tego powodu. Może zerkniemy sobie do sklepu. Jakieś kombinezony sobie możemy zakupić. Mm, nasz ma aktualnie aerodynamika czterdzieści, balans, balans dziewięćdziesiąt. sto, balans trzydzieści. No nie, nie, aktualnie myślę, że nie, nie będę nic tutaj takiego kupywał. Ewentualnie jakąś maskę. Tutaj nie ma maski. To mamy dziewięćdziesiąt. Aha. Nie, to w sumie była najlepsza, to jak na razie fuck it. I smarujemy. Trenujemy również. I jedziemy na drugi konkurs Pucharu Świata Amatorów. Turniej drugi z czternastu. Rekordzista S P Colt. Że uda nam się go pokonać. Zobaczymy, jakie będą warunki. Mm. E, tak, sobie skoczymy. Delikatny wiatr z lewej strony. Myślę, że nie będzie problemów tutaj. Okej, super wybicie. Z telemarkiem całkiem nice. Ale odległość nie jest zbyt taka e, satysfakcjonująca, ale to dopiero był e, trening. Także luźno. trzy razy dziewiętnaście i pół. Całkiem spoczko. Mm.
I pierwsza seria. Zobaczymy sobie, jak nam się uda skoczyć. Pierwszy skok. Super wybicie. Leci. Warto robić te e, telemarki, bo za to są zawsze punkty. A punkty tu się bardzo e, liczą, także polecam wam robić telemarki, jeżeli w tą grę gracie. Trzy dziewiętnastki, jedna dziewiętnastka i pół. Spoko. A zobaczymy sobie, jak Arne Jokinen sobie skoczy. Pokażcie, jak oni to latają. Latają. Pędzi, pędzi. No, zbyt daleko to nie zaleciał. I lądowanie też miał kiepskie. Shit, prawie stukłem szklankę, ale co tam. Skaczemy. Nasz kombinezon daje nam tutaj bardzo dobrą równowagę. Aj, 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 troszkę złe wybicie. I w ostatniej chwili udało nam się pięknie wylądować. Odległość też yy, była całkiem spoko. Wow, sędziowie całkiem ładnie nas tutaj potraktowali. Także z, z wygraną nie powinno być problemu. O Jezu, jaka przewaga punktowa. dwieście punktów spoczko. Ech, gratulacje, pięć tysięcy euro. Hmm, hmm, hmm. Zrobimy sobie trening. E, usuniemy to z wagi, dodajemy do siły wybicia. Czy coś nam zwiększy? Proszę bardzo, ładnie. Konkurs. Smarowanie, smarujemy. Nasze narty muszą być normalnie idealne. O, tutaj mam rekord. Spoko. Turniej thirty-nine games. czterdzieści. Jezus, co ja powiedziałem? trzydzieści. Eee, Okej. Kwalifikacje. E, tak, chcę sobie skoczyć. Zobaczymy, jakie warunki są na tej skoczni. Trzecia belka startowa. Wow, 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 zwiewa nas, zwiewa. Całkiem. Ło, Jezu, Jezu, Jezu. No, to już, tu już jest ciężej. Tu już jest ciężko. Punkt za odległość dziewięć przecinek sześć, no. Noty cał kiepskie jak... No, <laughs> nie wiem co powiedzieć.
Dobra. Siódma lokata. Z kim? Yuzuru Kato. Kato, spoko. Zobaczymy. E, czy sobie z nim poradzimy. I lecimy. Super wybicie, lecisz, lecisz. Telemark w ostatniej chwili się udał. No, całkiem przyzwoity skok. Muszę przyznać. Jak na te warunki, to całkiem okej. Cieszynkę zrobimy jeszcze, żeby się ucieszył. Czy nas wyprzedzą? Czy... Tak, prowadzimy. E, spora przewaga punktowa. Łukasz Dzioba. Proszę bardzo. Ojej. No, zwiewa tutaj. Oj, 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 oj. No nie wiem, czy takie super te wybicie było. Odległość cały... Mm, kiepska. Nie jestem z tego skoku zadowolony, ale... Ale wygrywamy ten konkurs z, z palcem w dupie, że tak powiem. Tak jest, proszę bardzo. Punkty się sypią, przewaga jest. Także chyba nie mam czego się bać. pięć tysięcy euro. Znany milioner płaci ci osiem tysięcy euro za prywatną sesję treningową. Następnie zaprasza cię na obiad. Nice. Pieniążki lecą. Może coś sobie kupimy. Może gogle. Mamy... Mamy najlepsze? sto. Czemu on takie dobre? No spoko, jak mam takie dobre, to się cieszę. <laughs> Rękawice. sto dziewięćdziesiąt pięć. Nie wiem, dlaczego on takie dobre wszystko tutaj. Jeżeli wiecie, to czemu tak to jest ustawione? <laughs> czterdzieści dziewięćdziesiąt. No to może być dobry kombinezon. osiemdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Myślę, że, że można go wypróbować. Kupimy sobie go za czterdzieści pięć tysięcy euro, ponieważ nas stać. Dobra, konkurs, smarowanie i lecimy. Wagę, po co mi to? Siła wybicia jest ważna. Proszę bardzo. Puchar Świata Amatorów, turniej trzeci z czternastu. Rekordzista Anton Wildbach.
Oby był wiatr pod narty. Ja mam pecha w tej grze, bo zawsze nie mam tego wiatru pod narty, tylko z boku, jakieś zamiecie śnieżne, wszystko. Ale spoko. Koszulka lidera na sobie. Nie powinno być problemów tutaj z, z uzyskaniem jakiejś dobrej odległości. No co prawda to nie było zbyt dobre, ale... O. Ale kwalifikujemy się do pierwszej serii, chociaż nie musieliśmy, ale warto było sobie skoczyć taką przedtreningówkę. Mm, okej. Zobaczymy jak, albo nie, zobaczymy sobie jak jaka Strobl skacze. Czy mamy z nim szansę? No, leci. I poszedł. Takim skokiem to możesz jedynie do monopolowego skoczyć po, po coś. Dobra. Idziemy. Ajajaj, za wcześnie, za wcześnie się wybiłem. Ale spoko. Łukasz Dzioba. Całkiem przyzwoity skok, nie jest najgorzej. Cieszynkę mu zrobimy, żeby się ucieszył. Co mi trąbisz tam? Kibice dają się we znaki. Pewnie tylko kibicują tylko nam, ale to nic. My się cieszymy i zyskujemy sławę oraz zarabiamy pieniążki. O Jezus, najgorsze wybicie ever. Chociaż całkiem ładna odległość. Nie spodziewałem się tego. Nowy rekord, nice. Całkiem spoko. Może dostaniemy jakąś premię za rekord. Zobaczymy. Popatrzmy, jak nasz skoczek leciał. Siuch. Pięknie. Za punkt, za punktem konstrukcyjnym. Całkiem spoko.
Pierwsze miejsce, pięć tysięcy euro, pięć tysięcy euro za występ w turnieju, pniesz się powoli w górę. Nice! Eee, może na tym etapie skończę pierwszy odcinek i chciałbym usłyszeć waszą e, reakcję i mm, wasze zdanie na ten temat, na temat tej serii. E, czy dalej ją prowadzić, czy ostawić ją w cholerę, czy jest zbyt nudna, czy wszystko co chcecie, wyraźcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.